Witam, kolejne zakupy na złomie. Kompresor od auta. Nie ma w tym w ogóle miedzi, ale ciekawość mi nie pozwalała go nie wziąć. Jeszcze go nie rozbierałem. Zobaczymy, co tam będzie. Powinny być jakieś tłoczki. Jest rozrusznik z auta, bo dosyć mały. I powiedziałem, że jak będzie jakaś pompa obiegowa, to ją wezmę, bo nawet się opłacało, jak tą wcześniejszą rozbierałem. No i oczywiście do kompresora, do pompowania kół, sprawny, tu nie jest uszkodzony, to się wyczyści. Manometr rozbity, ale to się kupi nowy. No i końcówka też nie jest uszkodzona, także to zostawiam. Za wszystko, za wszystko zapłaciłem dziewiętnaście złotych. Mam nadzieję, że się zwróci. Po dwa złote mi policzyli. Niecałe dziewięć kilo tego. Zobaczymy. dziewięć? A mam wagę, to se sprawdzę. Co mi tam. I to na górę. dziewięć czterdzieści nawet. Po dwa złote. No to wychodzi. Aha, no jeszcze to. No, no to dziewiętnaście złotych. Groszów to nigdy nie daje. Nawet nie wołają. Dobra, przystępujemy do rozbiórki. Pompa stara to powinna być miedź, nie jakieś aluminiowe uzwojenia. Tu nie ma nic. Dobra, rozbieramy to i zobaczymy, co tam w środku jest. I czy się, o, czy będzie więcej jak za dwadzieścia złotych. Dobra, lecimy.
No, porozbierałem sobie już to prawie wszystko. Został mi jeszcze z rozrusznika jedna rolka. Trochę miedzi jest. Więcej złomu. Tak, wszystkie trzy elementy dosyć mocno zerdzewiane. Nie chciało to w ogóle nic puścić, ale w końcu puściło. Tak, tu mamy miedź. Tu jest takie mosiądz z, mie- z miedzią, to liczymy jako mosiądz. Dobra, ja se to rozwinę, tą ostatnią rolkę i widzimy się, jak już sobie tu posprzątam, poukładam i będziemy to ważyć. No, i cześć. O, lubię takie grube druty.
A, szybko się rozwija. Zaraz zobaczymy, czy już jest coś jeszcze. O, tu zostały, no. Co to, może nierdzewka jakaś? Nie mam magnes. Dobra, ja sobie to posprawdzam, czy jakiejś nierdzewki nie ma. Posegreguję w miarę na kubki i się... I zaraz przejdziemy do podsumowania. No, w miarę mam. I tak, zacznijmy od stali. Tego jest najwięcej. Po dziewięćdziesiąt groszy. Myślałem, że ta w kompresorze płytka to jest nierdzewka, ale to jest magnes ciągnie. Także wszystko to. Dobra, tu już zostały śrubki. Dajmy po dziewięćdziesiąt groszy. Mamy trzy złote. Dobra, wrzuć to do wiadra. Jest kolejne. Tak samo po dziewięćdziesiąt groszy. Dobra, teraz przejdziemy do aluminium. Co jest z tą wagą? Dobra, tu dwa złote. Muszę to od nowa włączyć. Plus trzy to jest pięć złotych za złom. Chyba żebym se rękawiczkami coś wcisnął. Nie tak jak ma być. Dobra, zerowała się. Tam było pięć złotych.
Jest już wszystko. Te tłoczki też są aluminiowe. Myślałem, że to jakiś plastik, bo tak wygląda. Jest jakiś powlekany, pewnie utwardzany powierzchniowo, ale aluminiowe. Aluminium jest po pięć złotych. Mamy trzynaście. trzynaście. No i została nam jeszcze miedź. Miedź jest po dwadzieścia siedem. To jest już piętnaście złotych. No i mosiądz. Mosiądz jest po siedemnaście. <clears throat> Kurwa, co jest z tą wagą? No, dobrze liczysz. Po siedemnaście. Ile było tego aluminium mosiądzu? Kurwa, już się pogubiłem. Kurwa, zważ to jeszcze raz. Czemu mi nie dodaje? Dobra, mosiądz po siedemnaście złotych. Dodać aluminium. Aluminium po pięć złotych. To jest trzynaście złotych już. trzynaście. trzynaście, trzynaście. Jeszcze stal. I mosiądz po dwadzieścia siedem. To jest piętnaście. Czemu mi tam tego nie dodaje?
No kurde mać. Daj tu jakąś kartkę i se to zapisz. Nie wiem, jak, czemu mi to nie pokazuje wyniku w całości. Tu mamy piętnaście. Kurwa, po trzy razy ważyć. Pierdol. Dramat. Miedź piętnaście. Mosiądz po siedemnaście. To jest cztery złote. cztery złote. Muszę jeszcze tą wagę obczaić, jak to działa dokładnie. Nie wiem, czemu mi nie chce dodawać. Wskazówki mile widziane. I aluminium po pięć złotych. Mamy trzynaście. trzynaście i tam był złom. Ile tam było? pięć. Dodaj. Czemu mi wyskakuje to? I nie dodaje mi dalej. Dobra, w każdym bądź razie zważone jest. I tak. Kurwa, z tą kurą u sąsiada. Ja pierdolę, weź to zabij lepiej na rosół. No i tak, mamy podliczone. Miedzi piętnaście, mosiądzu cztery, aluminium trzynaście złotych, no i złom pięć złotych. To mamy trzydzieści siedem złotych, osiemnaście złotych zarobku. Szału nie ma, dupy nie urywa, ale zawsze to coś na plus. Dobra. Byłoby na tyle. Przepraszam Was za ważenie tej wagi. Muszę się jeszcze ją nauczyć nią ważyć, dodawać to i będzie luks. Dobra, w każdym bądź razie rozebrane, zważone. Trochę miedzi wpadło. Mosiądzu.
Powiem Wam, że kompresor sam może by się opłacało kupywać, bo on waży trzy kilo w całości, zanim go ważyłem przed rozbiórką. Aluminium jest kilo trzysta po pięć złotych. Kurwa, to ja pierdolę. Nie no mnie kurwa. Tak, to jest wszystko z kompresora. Oczywiście jeszcze tam złomu trochę jest, z kilo trzysta po pięć złotych. To się już wraca zakup kompresora. A całkiem przyjemnie się go rozbiera. No i jeszcze nam zostaje miedziana podkładka po siedemnaście, trzy złote. Taka jedna podkładka. No, miał więcej takich kompresorów, no to by się to jeszcze opłacało. Na takim kompresorze by można było zarobić w granicy pięciu złotych. No i fajna podkładeczka. Dobra. Byłoby na tyle. Komentarz mile widziany. Możecie pisać porady odnośnie tej wagi. Ja sobie to jeszcze sam jakoś obczaję. I dobra. Byłoby na tyle. Do następnego. Hej.